Witam Was w trzydziestym drugim odcinku podcastu Historie Biblijne. Dzisiaj ostatni odcinek poświęcony kalendarzowi księżycowemu, którym posługiwano się w czasach biblijnych, a który jest używany do dzisiaj do obliczania pewnych ruchomych świąt. Dzisiaj będę omawiać ostatnie cztery miesiące, czyli Kislew, Tebet, Szebat oraz Adar i We-Adar. Kislew był dziewiątym miesiącem w kalendarzu religijnym, a trzecim w kalendarzu świeckim. Ten miesiąc przypadał na nasz listopad i grudzień. Było wtedy bardzo zimno. Na przykład w księdze Jeremiasza, rozdziale trzydziestym szóstym, czytamy o tym, jak Jeremiasz spisał swoją księgę, a potem Baruch, jego sekretarz, ją odczytywał. Tego dnia ta księga została odczytana trzy razy. W Jeremiasza trzydziestym szóstym rozdziale, wersecie dwudziestym drugim czytamy: A król mieszkał wtedy w pałacu zimowym, był bowiem miesiąc dziewiąty i ogień płonął przed nim na palenisku. Zobaczmy, był miesiąc dziewiąty, czyli Kislew, i było zimno. Król grzał się przy ogniu. Czytano mu tą księgę Jeremiasza, a król zaraz po przeczytaniu wrzucał do ognia przeczytany fragment. O tym zimnie wspomniano też w księdze Ezdrasza. Ostatnie rozdziały tej księgi mówią o przybyciu Ezdrasza. Dowiedział się on wtedy, że Izraelici brali sobie żony z okolicznych ludów, a dzieci z tych związków nie mówiły po hebrajsku. Ezdrasz zorganizował więc zgromadzenie, o którym czytamy w Ezdrasza, dziesiąty rozdział, werset dziewiąty. Zgromadzili się zatem w ciągu trzech dni wszyscy mężczyźni z Judei i Beniamina w Jeruzalemie, a było to dwudziestego dnia dziewiątego miesiąca. Cały lud usiadł na dziedzińcu świątyni Bożej, drżąc z przejęcia się tą sprawą i z powodu deszczów. Zauważmy, że ludzie ci drżeli także z powodu zimnych deszczów. W wersecie trzynastym tego samego rozdziału czytamy słowa ludzi do Ezdrasza. Ludu tu dużo i jest pora deszczowa, więc nie można stać na dworze. Nie jest to także sprawa do załatwienia w jeden lub dwa dni. Postanowiono więc, że Izraelici mają odprawić te żony z innych ludów do pierwszego Nisan. Przypomnijmy, że był miesiąc dziewiąty, a oni mieli je odprawić do miesiąca pierwszego. Innymi słowy, dano im więc trzy miesiące.
O tym miesiącu wspomniano także w Ewangelii Jana, dziesiąty rozdział, werset dwudziesty drugi. Czytamy tam. Obchodzono wtedy w Jerozolimie uroczystość poświęcenia świątyni. Była zima. Chodzi tutaj o święto znane dzisiaj jako święto Hanuka. dwudziestego piątego Kislew sto sześćdziesiątego siódmego przed naszą erą Grecy złożyli w świątyni w Jerozolimie ofiary dla Zeusa. Trzy lata później, także dwudziestego piątego Kislew sto sześćdziesiątego czwartego roku przed naszą erą, Żydzi oczyścili świątynię i ponownie ją poświęcili. Działo się to wszystko w czasach Machabeuszy, znanych też jako Hasmoneusze, a jest opisane między innymi w księgach pierwszej i drugiej Machabejskiej. Te księgi można znaleźć tylko w Bibliach katolickich. Tebet był dziesiątym miesiącem w kalendarzu religijnym i czwartym w kalendarzu świeckim. Przypada na nasz grudzień i styczeń. Nazwa pochodzi z Babilonu i oznacza błoto lub błotnisty miesiąc. Był to dalej, tak jak ten poprzedni miesiąc Kislew, miesiąc deszczów. W tym miesiącu, czyli w miesiącu Tebet, zdarzają się także opady śniegu. Na przykład w drugiej Samuela, dwudziestym trzecim rozdziale, dwudziestym wersecie czytamy o Benajaszu. On też, gdy pewnego razu spadł śnieg, stąpił do dołu i zabił tam lwa. Biblia w tym miejscu wprawdzie nie podaje, że był to miesiąc Tebet, ale to, że spadł wtedy śnieg, jest dość pewną wskazówką. Ten miesiąc pojawia się także w księdze Estery. Czytamy tam. Estera zaś została zabrana do króla Aszwerosa, do pałacu królewskiego w dziesiątym miesiącu, to jest miesiącu Tebet, w siódmym roku jego panowania. Czytamy o tym w Estery, drugi rozdział, werset szesnasty. Tradycja żydowska dodaje, że było to pierwszego Tebet. Ten miesiąc jest także związany z Septuagintą, czyli tłumaczeniem Biblii na grecki. Według tradycji dwudziestego czwartego Tebet w trzecim wieku przed naszą erą Żydzi rozpoczęli tłumaczenie, a zakończyli po wielu latach i przedstawili je królowi Egiptu Ptolemeuszowi drugiemu, także w miesiącu Tebet. Według tradycji było to ósmego Tebet. Szebat był jedenastym miesiącem w kalendarzu religijnym, a piątym w kalendarzu świeckim. Zwykle przypada on gdzieś od połowy stycznia do połowy lutego. piętnastego Szebat przypada swego rodzaju święto Tubiszwat. Ten dzień oznacza koniec zimy i początek wiosny. piętnastego Szebat nazywa się Nowym Rokiem Drzew. Współcześnie jest to dzień, w którym dzieci i młodzież sadzą drzewa. Ale co jeszcze wydarzyło się w jedenastym miesiącu, w miesiącu Szebat?
W Księdze Powtórzonego Prawa, pierwszy rozdział, werset trzeci czytamy: W czterdziestym roku, pierwszego dnia jedenastego miesiąca, Mojżesz powiedział synom izraelskim wszystko, co mu Pan dla nich nakazał. Innymi słowy, Mojżesz zaczął powtarzać prawo Izraelitom w czterdziestym roku, czyli tuż przed wejściem do ziemi obiecanej. Wygląda na to, że przeczytał im całe prawo tego dnia, pierwszego Szebat. Z kolei prorok Zachariasz miał kilka wizji. Drugą dostał właśnie w miesiącu Szebat. W Zachariasza, pierwszy rozdział, werset siódmy czytamy: dwudziestego czwartego dnia jedenastego miesiąca, to jest miesiąca Szebat, w drugim roku Dariusza, doszło Zachariasza, syna Berechiasza, syna Ido, proroka, słowo Pana tej treści. Adar jest dwunastym miesiącem w kalendarzu religijnym, a szóstym w świeckim. Ten miesiąc jest często wspominany w księdze Estery. Już w Estery, trzecim rozdziale, wersecie siódmym czytamy: W miesiącu pierwszym, to jest w miesiącu Nisan, w dwunastym roku panowania króla Aszwerosa, rzucono w obecności Hamana pur, to znaczy los, co do każdego dnia i każdego miesiąca. I los padł na trzynasty dzień dwunastego miesiąca, to jest miesiąca Adar. Tak więc los, czyli pur, padł na trzynastego Adar. W tym dniu miano wymordować Żydów w całym Imperium Perskim. Co się wtedy wydarzyło? W księdze Estery, dziewiąty rozdział, werset pierwszy czytamy: W dwunastym miesiącu, to jest w miesiącu Adar, trzynastego dnia, gdy rozkaz królewski i jego ustawa miała być wykonane, a wrogowie Żydów spodziewali się wziąć górę nad nimi, nastąpiła odmiana taka, że Żydzi wzięli górę nad tymi, którzy ich nienawidzili. Jak mówi księga Estery, Żydom pozwolono się bronić, a ponieważ prawą ręką króla był wtedy Żyd Mordechaj, nazywany też Mardocheuszem, to władcy prowincji poparli Żydów. Tak więc zagłada Żydów przemieniła się w zagładę ich wrogów. Właśnie w ten sposób narodziło się święto Purim od słowa pur, czyli los. To święto jest obchodzone czternastego Adar, czyli dzień po tym dniu zagłady, która nie doszła do skutku. Jak pewnie jednak pamiętacie, co parę lat jest dodawany miesiąc przestępny nazywany We-Adar, co znaczy drugi Adar. Gdy rok ma trzynaście miesięcy, święto Purim wypada w trzynastym miesiącu, czyli miesiącu We-Adar. Gdy jest to normalny rok, święto to wypada czternastego Adar.
Na dzisiaj to już wszystko. Nie omówiłem oczywiście wszystkich wydarzeń, które przypadały w różne miesiące. Przypominam też, że nie wszystkie daty są pewne. Ja na przykład mam wątpliwości co do dat tego typu, że Mojżesz urodził się siódmego Adar i także zmarł siódmego Adar. Wiele dat przekazuje tradycja, czyli pisma rabiniczne. Tak sobie myślę, że chyba nie ma potrzeby dokładniejszego omówienia tych miesięcy. Nagrałem trzy audycje, a w każdej z nich omówione są właśnie cztery miesiące. Podsumowując omawiane dzisiaj miesiące. Kislew był zimnym miesiącem deszczów. Król Jojakim spalił wtedy księgę Jeremiasza, Ezdrasz trzymał Izraelitów na deszczu z powodu żon, a w czasach Machabeuszów odbito i poświęcono ponownie świątynię. Co do dzisiaj Żydzi świętują dwudziestego piątego Kislew jako święto Hanuka. Miesiąc Tebet także był miesiącem deszczu, a czasami nawet śniegu. W tym miesiącu Estera została królową. W tym także miesiącu rozpoczęto i zakończono pracę nad Septuagintą. Miesiąc jedenasty nazywa się Szebat. Jest to miesiąc sadzenia drzew. W tym miesiącu Mojżesz powtórzył Izraelitom całe prawo tuż przed wejściem do ziemi obiecanej. Miesiąc dwunasty to Adar, a w roku przestępnym jest jeszcze miesiąc trzynasty, We-Adar, czyli drugi Adar. czternastego Adar lub w roku przestępnym czternastego We-Adar jest święto Purim upamiętniające wydarzenia z Księgi Estery. Warto też zwrócić uwagę na to, że po niewoli babilońskiej Izraelici wzięli nazwy miesięcy babilońskie. I ja się posługiwałem tutaj głównie właśnie tymi nazwami, które przyszły do Izraela, weszły do języka hebrajskiego po niewoli babilońskiej. Wskazuje to tutaj na taką bardzo ważną rzecz. Zauważcie, że nie tylko Izraelici posługiwali się tym kalendarzem, ale także posługiwano się nim w Imperium Babilońskim, a także kiedy Imperium Babilońskie zostało pokonane przez Imperium Perskie, także Persowie posługiwali się tym kalendarzem. Tak więc nie był to kalendarz, który należał do Izraelitów, był to kalendarz, którym wszystkie ludy w tamtej okolicy się posługiwały. Z tego właśnie względu Izraelici mogli sobie wziąć nazwy miesięcy babilońskie, bo te miesiące babilońskie odpowiadały miesiącom hebrajskim. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie. Niedługo chciałbym nagrać kolejny odcinek, prawdopodobnie będzie on poświęcony kobietom w Biblii. Czasami niektórzy ludzie uważają, że Biblia pokazuje kobiety w takim niewłaściwym świetle. Chciałbym pokazać, co Biblia tak naprawdę mówi o kobietach, czy przedstawia je jako takie gorsze osoby. O tym właśnie chciałbym nagrać kolejny odcinek. Zapraszam Was więc niedługo do wysłuchania, a więc do usłyszenia.